Trenerze, przestań obwiniać zawodników za kontuzję. Może to ty źle planujesz obciążenia treningowe? Kontuzje zawodników są najczęściej wynikiem tego, że ich ciała nie są gotowe, aby znosić dane obciążenia, które często nie są kompletnie kontrolowane przez trenerów. Jeśli zawodnicy wracają po przerwie zimowej albo nagle przechodzą z trzech treningów tygodniowo na dwie sesje dziennie podczas obozu, ryzyko kontuzji rośnie o trzydzieści do pięćdziesięciu procent. Badania są jasne. Wzrost obciążenia o ponad piętnaście procent tygodniowo to idealny przepis na kontuzję. A co jeśli nie masz systemu G P S? Nie ma wymówki, możesz kontrolować obciążenie treningowe za pomocą Session R P E, czyli subiektywnej oceny zmęczenia. Zadaj zawodnikom proste pytanie. Jak bardzo zmęczony byłeś po treningu w skali od jeden do dziesięciu? Pomnóż to przez czas trwania treningu i już masz dane do analizy. Kontuzja to nie pech ani przypadek, to twoja nieodpowiedzialność jako trenera. Jeśli ignorujesz kontrolę obciążeń, skazujesz swoich zawodników na urazy. Po pierwsze, monitoruj ich zmęczenie nawet bez drogiego sprzętu. Po drugie, stopniowo zwiększaj intensywność, objętość oraz częstotliwość, zamiast nagle wrzucać ich na głęboką wodę. Przestań szukać winy w zawodnikach i zacznij od siebie. To ty jesteś odpowiedzialny za ich zdrowie i rozwój. Chcesz zadbać o odpowiednią kontrolę obciążeń? Skorzystaj z tego arkusza. Więcej informacji tutaj.